Dzień dobry. Wiosna już przyszła, można powiedzieć, że na dobre. Mamy temperatury mocno dodatnie, świeci słońce, więc dzisiaj temat wiosenny. A brzmi on, czy loafersy można nosić do garniturów? I zanim odpowiem, że tak, że można, to może trochę o loafersach. Loafer to jest po prostu but, tutaj mam jeden przed sobą, wsuwany. Jest to rodzaj buta wsuwanego. Ma on wszystkie inne cechy buta, czyli ma podeszwę, obcas, jest szyty, ten jest akurat metodą Goodyear Welted szyty, cholewkę, natomiast nie ma obłożyn i w związku z tym jest to but wsuwany. Nie różni się on niczym od klasycznego półbuta, właśnie tylko tym, że klasyczny półbut jest wiązany, a loafer jest wsuwany. Zobaczcie, loafer, półbut, nawet w podobnym kolorze. Czym one się różnią? Obydwa mają podeszwę, obydwa mają obcas, obydwa mają cholewkę, tylko ten jest wiązany i z tego tytułu jest trochę wyższy, prawda, ta obłożyna tutaj jest wyżej, wyżej obejmuje stopę, a ten jest trochę niższy. I to jest cała różnica między loafersem a półbutem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że często mylimy loafersy z mokasynami. Nie chcę wchodzić w szczegóły, one są nikomu albo niewielu potrzebne. Natomiast mokasyn to też jest but wsuwany i to jest jedyne, co łączy go z loafersem. Natomiast to jest but, który nie ma wydzielonego obcasa, nie ma wydzielonej podeszwy. Jest taki but typowo casualowy, na przykład driving boots, czyli buty do samochodu, to są, to są typowe mokasyny. Natomiast loafer to jest pełnoprawny but, on po prostu jest wsuwany. Z tego tytułu często jest uważany za but casualowy, za but yy, taki do strojów typowo letnich, do strojów yy, nieformalnych. Jaka jest w rzeczywistości prawda? W krajach yy, południowych, Włochy, Hiszpania, Portugalia, ale także w Stanach Zjednoczonych, loafersy są nie, niezwykle popularne. Jest to pełnoprawny but. On często zastępuje buty wiązane, łącznie z Oxfordami. Jest noszony na wszystkie formalne okazje. I przygotowałem dla Was zdjęcia czterech osób, znanych osób, które właśnie założyły loafersy do garniturów. Pierwszy to jest Brad Pitt. Wszyscy wiemy, kto to jest Brad Pitt, no chyba że ktoś przez ostatnie dwadzieścia lat yy, był na Marsie. I na tym, na tym zdjęciu Brad Pitt prezentuje się w jasno-beżowym ecru garniturze i w, i w brązowych loafersach. Tego typu. Bardzo podobne, prawda? One mają patynowanie, większe patynowanie niż te na nosku, ale buty są podobne. Wygląda to świetnie. Akurat zdjęcie jest Z gali, na której promował on swój film Ocean Eleven, gdzie również występował w garniturach i w loafersach. Stąd być może w ten sposób się ubrał, ale jak widzicie, wygląda to świetnie, wygląda to spójnie. To jest Kalifornia, jest tam gorąco, loafer do jasno-beżowego garnituru, ten brązowy świetnie pasuje. Drugie zdjęcie to jest zdjęcie troszkę bardziej formalne, to jest Rafael Nadal, również chyba wszyscy wiedzą, jeden z najlepszych tenisistów w historii, który jest tutaj w granatowym garniturze, bez krawatu, ale zobaczcie, biała koszula, granatowy garnitur, dość mocno oficjalny strój i w loafersach z zamszu. Czyli mamy tutaj połączenie dość mocno formalnego stroju z wydawałoby się mało formalnym butem, no bo mamy loafers i zamsz, i to nawet dosyć jasny brąz. Również wygląda to świetnie, również prezentuje się znakomicie. Znowu widzimy na zdjęciu, że jest gorąco, jest to klimat zdecydowanie bardziej południowy, ale też cała stylizacja jest spójna i Rafa wygląda znakomicie. Trzecia stylizacja, mają na sobie Conor McGregor, czyli jeden z najlepszych zawodników M M A w historii. Prawdziwy twardziel, Irlandczyk. Tutaj już nie można powiedzieć, że to jest celebryta jak Brad Pitt, czy Hiszpan jak, jak Rafa Nadal, który gra w tenisa. To jest po prostu prawdziwy macho. Gość, który wychodzi do klatki i stacza tam pojedynki z innymi macho. Irlandczyk, czyli prawdziwy twardziel. Ma on na sobie trzyczęściowy garnitur, czyli kamizelka, garnitur i krawat oraz loafersy. Loafersy również zamszowe. Znowu stylizacja wygląda bardzo dobrze, jak widzicie. Jest spójna, a Conor McGregor chodzi w niej bez żadnych skrupułów, co oznacza, że loafersy i to zamszowe świetnie pasują do prawdziwego twardziela, mistrza świata M M A. I ostatnia, ostatnia stylizacja yy, mają na sobie, jest to stylizacja już formalna, tak jak powiedziałem, w Stanach Zjednoczonych loafersy często są zamiennie stosowane z Oxfordami. I tutaj na, na sobie mają Tom Brady. Tom Brady, je, je, jeżeli ktoś nie wie, to jest jeden z najlepszych zawodników futbolu amerykańskiego. Wielu uważa, że najlepszy zawodnik w historii tego sportu. Czyli znowu, ja widziałem go kiedyś na żywo podczas meczu, kiedy byłem w Stanach Zjednoczonych. Facet ma metr dziewięćdziesiąt wzrostu, to jest po prostu góra mięśni. Tutaj widzicie go w smokingu, dość swobodnym, umówmy się, oraz właśnie w loafersach. Czarnych tassel loafers, czyli loafersach z frędzlami, które wyglądają mniej więcej tak. To jest właśnie tassel loafers. Ma tutaj te charakterystyczne chwosty.
Ciężko to przetłumaczyć nawet na język polski, nie będę się silił. Po prostu są tutaj te paski. I ten loafer, właśnie czarny tassel loafer, jest w krajach południowych, ale także w Anglii, jak widzieliście, na przykład McGregora, czy w Stanach Zjednoczonych, jak u Toma Brady, zamiennie stosowany w strojach formalnych z czarnymi Oxfordami. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to, za, to proszę Was o polubienie filmu, zasubskrybowanie kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i jedziemy dalej. Specjalnie pokazałem cztery różne stylizacje, czterech różnych ludzi. Chodziło o to, żeby pokazać, że, że loafer pasuje zarówno do gwiazd filmowych, jak i do ludzi, którzy, którym nikt nie, nie może zarzucić tego, że są mało męscy, bo, bo są super twardzi. Jeżeli ktoś uważa, że Conor McGregor jest mało męski, to proponuję, żeby mu to powiedział w twarz. I zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Natomiast chciałem Wam pokazać, że loafer świetnie pasuje do garniturów. To jest naprawdę but niezwykle, nie, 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 niezwykle uniwersalny. Ja mam przed sobą kilka rodzajów loafersów. Zamszowe, szyte zarówno Blake'iem, ze skóry licowej szyte Blake'iem, szyte metodą bolońską z frędzlami oraz dwa modele Berwicka, już bardziej formalne, ze skóry polerowanej, jeden, jeden bordowy, drugi czarny. I oprócz tego przygotowałem dla Was dwie stylizacje, żeby Wam pokazać, jak to można połączyć w klasycznych butach. Pierwsza stylizacja po mojej lewej stronie to jest stylizacja, którą możemy uznać za półformalną. Jest to zestaw koordynowany, do którego można granatową marynarkę na przykład dopasować. I mamy tutaj granatowe spodnie, kamizelkę, koszulę oraz czarne tassel loafers firmy Borgioli, toskańskiej firmy Borgioli. Z kolei lewa to jest stylizacja smart casualowa. Mamy koszulę print Berga, naszą marynarkę Partigiani, spodnie M L X z bawełny i również bardzo elastyczne, bardzo wygodne, zamszowe loafersy też firmy Borgioli toskańskiej. Jak widzicie, w jednym i w drugim te buty pasują. Po prawej stronie w tej stylizacji nadają jej takiej lekkości i sprawiają, że ona jest mniej formalna. W tej stylizacji, dzięki temu, że mam do czynienia z butami szytymi Goodyearem, czarnymi tassel, staje się ona bardziej formalna. W tym wypadku te buty zastępują Oxfordy ciemnobrązowe lub czarne. Ja również jestem, jak widzicie, w loafersach. To są moje ukochane loafersy ze skóry groszkowej firmy Barker. Będziemy mieli bardzo podobne z firmy Berwick, już niedługo do nas przyjdą, zostały już uszyte, zamówione przez nas, więc myślę, że w ciągu tygodnia, dziesięciu dni będą u nas. Do loafersów zawsze, tak jak do każdych butów, warto dopasować pasek. Ja dopasowałem, mam pasek właśnie ze skóry groszkowej, taki, taki sam jak z jak moje buty. I mam nadzieję, że Was przekonałem, że, że te buty to nie są tylko buty do shortów, to nie są tylko buty do lnianych spodni, to są również pełnoprawne buty, w których warto mieć dwa, trzy, cztery pary, w zależności od tego, czy chcemy być bardziej casualowi, jak w tym wypadku, czy mocno formalni, jak w tym wypadku, czy pośredni, jak na przykład w tym wypadku. Ja oczywiście nie jestem w garniturze, ale mój zestaw można uznać za smart casualowy, jeżeli na przykład jeszcze krawat do niego dopasuje. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam Was do sklepu Klasyczne Buty i do oglądania naszego kanału.